Witam Was w kolejnym odcinku ze Star Stable. A, poprawię i już. Dobrze, jak już widzicie, to już Superfish już ma, jest cały zrobiony. A jak macie to widzieć, jak nie macie całego ekranu. Um, no czekajcie. No teraz już powinniście bardziej widzieć. No już chyba widzicie. Um, Dobrze, dzisiaj robimy zadanka znów. Dobra. Um, no dobra. Um, ale zanim będziemy robić tu... Ja dzisiaj już nie myślę, po prostu nie myślę. Um, jedziemy. I jedziemy najpierw tutaj do stajni, żeby przebrać konia w coś innego. Bo on już bardzo długo już tak jest. Um. O. O to. Hmm. Czaprak ten? Czy ten? Ten. Będzie. A to. Kokardki nie biorę. Tego też nie biorę. O! Ojej, już się przestraszyła. Ja tu mam takie. No, podnieś! Aj. No teraz czekać będę. O. No pokaż się. Czy takie niebieskie? Dobra, niebieskie. Okej. Okay. Yy, wszystko? Wszystko. Dobra. To jest jego sprzęt. Jedziemy. O, o, o.
Okej. Chodźmy zaparkować konia. A tutaj go weźmiemy. Bo już musimy tutaj zrobić zadanka. Oj. Dawno nie, nie było mnie w Star Stable. I za co bardzo przepraszam. A po prostu nie mogłam, bo byłam u cioci. A później byłam u kolejnej cioci. No i tak wędrowałam. I nie miałam po prostu czasu, żeby nagrać w Star Stable. Albo żeby po prostu cokolwiek nagrać. Łe. Jeszcze sobie pogłaszczę konia. Co to jest za koń? A, to są te stare kucyki. Dobra. Ja nic już nie mówiłam. Eee, a, co, co ja teraz mam zrobić? Z sianem? Tak, z sianem. A, ładny konik. Dobra, idziemy. Dobra. Wsiadamy już na konia. Okej. Teraz już nie muszę patrzeć.
Ups! Mojego sztucznego kwiatka zwaliłam. Mogę wam go pokazać. Kupiłam go dzisiaj za sześć złotych. Taki. O, o, o! Ym, cenę już mu oderwałam, bo nieładny by był z ceną. Dzisiaj już grałam, ale to tylko chwileczkę. Ym, no i później jeszcze ym, mogę, mogę. Znaczy, jak już skończymy zadania wszystkie, to mogę wam pokazać, jakie buty kupiłam do szkoły. Ale na razie nie będę zdradzać. No i zaraz skończymy ten wyścig. Ja już tego wyścigu nie lubię przez muzykę, dlatego że e, pamięta ten, kto grał w Star Stable, pamięta, że kiedyś w tym wyścigu była muzyka star- straszniejsza i to było e, moim zdaniem trochę lepsze, ale napiszcie, kto grał w Star Stable i jeszcze napiszcie, y, wo, którą muzykę wolali, woleliście. Czy tą, co teraz jest, czy tą, co była kiedyś.
O! Się dziwię, że ja nie strąciłam. A! Dlatego tak powoli, bo po prostu ja lubię ten wyścig z tymi przeszkodami i po prostu szkoda mi, jak tak szybko biegnę i już skończone. Chodź tu. Tak, chcę. Nie wiem, coś tu było napisane, nie zdążyłam po prostu tego przeczytać. Zaraz zobaczymy tam, gdzie mogą pisać inni, to zobaczymy, czy to może tutaj. Czy może to na tym piszę. Powiem tyle, że stary stable... Oj, o, o! Dobra. No i już zaraz kończymy. Nie wiem. No i koniec. A! Dobra. Jedymy! Jedymy do Fortu Pinta teraz. Teraz do Fortu Pinta. <gasps> Mój koń ma czternasty poziom! E! Zapomnieliśmy o jednej rzeczy. Musimy się wrócić. Ym, tam w tym cyrku to też jest wyścig do zrobienia, tylko musimy jechać do tego krasnoludka, czy tam nie wiem, co tu jest. Oj. Ja tego nie lubię, jak się ten koń potyka i musimy zwalniać i znów klikać jak głupi w tą myszkę. Myszkę, klawiaturę. Nie jedz kamienia. Szkoda, że nie zrobili tego jak w realistycznym, że się ta grzywa rusza i te włosy jej. Szkoda, ale... Chociaż koń się rusza. Ty. Teraz już tak biegnęłam, jakbym ten wyścig robiła dopiero co. Dobra. Jedziemy.
Tak. Przepraszam, że się teraz w ogóle nie odzywałam, ale musiałam się skupić. Dlatego, że po prostu nie lubię tego wyścigu i zawsze się mylę. A, a, znaczy, no nie, nie zawsze się mylę, czasami się trochę mylę. I najgorsze jest to, że czasami, znaczy, no jak pierwszy raz robiłam ten wyścig, bo wiadomo, zaczynasz od nowa grać w Star Stable, no to musisz robić zadania od nowa. Yy, I właśnie w tym jest problem, że po prostu czasami nie będziemy wleźli pod wózkę, tak se będziemy jechać. Nie, będziemy konia marnować. No nie. Nie, nie będziemy konia marnować, tylko po prostu yy, ważniejszy jest czas. Bo ja nie wiem, kiedy mi się wyłączy mój telefon. Bo mój telefon już ma mało procent. Ile on ma procent? Nie wiem, ile ma procent, ale tylko żeby nie miał trzech procent. Bo jak będzie miał trzy procent, no to wiecie, ile jeszcze ten filmik potrwa. No szybciej. Nie wiem, podoba mi się to ogłowie, co on ma na sobie teraz. No i yy, czasami się mylę z klawiszami i wie, teraz chciałam przeskoczyć, no nie? Ale nie przeskoczę, bo kliknęłam Alt. Kliknęłam Alt i chciałam przeskoczyć. Naprawdę. A wiecie, co jest u mnie dziwne? Yy, że jak klikam... O Jezus. No i właśnie to jest mój szybszy ten. Jak klikam to, to mój koń też skacze. Dobra, kliknę teraz to i zobaczymy. No kliknęłam. No i się wywró-, ten. Dobra, koniu, ty idź. Ja muszę was teraz tutaj zamontować.
O ja nie, po prostu mnie coś weźmie. Ja się dziwię, że ten telefon się jeszcze nie potłukł. Tyle wam powiem. Bo ten telefon już tyle razy na tych filmikach wszędzie spadał. I ja się po prostu nie dziwię, że... Znaczy, ja się dziwię, że on jeszcze nawet nie pęknięty jest. Dobra, ryski są, ale nie jest pęknięty. Się dziwię, że mój telefon to przeżywa. No i się, ja się cieszę, że tak się stało, że spadłeś, koniu. Bo chociaż nie muszę jechać na górę. Yy, w Forcie Pinta mamy chyba jedno zadanie. Nie, dwa. Z posprzątania tutaj. Oj, tych kucyków. Oj, oj, oj. Dobra, chodźmy tutaj. A nie będziesz. Dobra, już znów głowę na dół i już zadowolony. Dobra. Pojenie koni. Ta. I od razu karmienie. Czekajcie, zrobię tak to, żebyście widzieli. O. O. Oj, oj. O. Jeszcze tutaj. No halo.
Oglądasz, ja też mego oglądać, a ty śpisz.
Dobra. Już mamy dwie rzeczy zrobione.
Oglądasz.
Ładny ten kucyk nawet, ale nie jest taki ładny. <laughs> Powiem tyle, że już ten jest ładny nawet. Znaczy nie nawet, bo jest bardzo ładny. Podoba mi się bardzo ten kucyk. Ten brązowy. Nie wiem czemu, ale te konie brązowe to jakoś mi się tak trochę nie podobają w tym Star Stable. Ale chodzi mi o te startowe. Nie wiem czemu tak jest, ale tak po prostu jakoś mam. Dobra, jedziemy teraz.
Dobra, i wyścig ostatni. Będę mogła wam pokazać buty. Ej, a nawet ładny ten koń, ale nie wiem. Nie wiem, czemu w ogóle mi się podobał. Nie podobały wcześniej. Jak teraz to mówię, wow, ale ładne. Oj. No jedź, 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 jedź. No i znów. No i widzicie, co ja robię z tym koniem. Dobra. E, czemu lepszy koń ten, a ja go prześcignęłam? Ja nie rozumiem, po prostu. Dziwne. O nie, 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 nie. Nie pozwalam ci na takie rzeczy, koniku. Masz nie zwalniać. Nie no nie, ja zwolniłam. Nie no, to Star Stable jest naprawdę ładne teraz. O. Dobra. Już mamy. Ty, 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 ty. E, nie da się tak. Dobra, idziemy odebrać pieniądze. pieniądze. I patrzymy, ile mamy. Yy... Czekajcie.
Mamy tysiąc dwadzieścia jeden, nie wiem. A jeszcze napiszcie pod komentarzem, kto lubi szkołę, a kto nie. Ja nie lubię. Jestem z tych osób, które nie lubią właśnie szkoły. A wiecie, czemu nie lubię? Rano wstawać. O szóstej trzydzieści. A, czemu ja z konia szalę? Dobra. Więc zrobimy pożegnanie takie, że wskoczymy znów na ten murek. Ten, kto nie oglądał odcinka, jak wskakujemy na ten murek, to musi go po prostu obejrzeć na moim kanale, z-, poszukać, nie wiem, jak... No i znów będę, będę się męczyć z tym. Dobra. Yy, zaraz się widzimy po prostu, jak wskoczę na ten murek, bo coś czuję, że to może długo potrwać. Dobra, udało mi się. Nie! Koniu, ani mi się waż. Yy, już bym miała wcześniej, ale po prostu spadł mój koń. Dobra. Już jesteśmy na tym murku. Ym, I będziemy kończyć. O, dobra. By-, kończymy teraz, bo idealnie koń, y, głowę wziął. A, no. Dobra, zrobimy to tak. Kończymy odcinek. Pa, pa.
No.